Witamy serdecznie w cyklu tutoriali prezentowanych przez firmę Schilsner, producenta obrzeży meblowych ABS. Naszą serię kierujemy w szczególności do stolarzy oraz operatorów maszyn. W prezentowanych przez nas materiałach przekazujemy praktyczne porady dotyczące obróbki obrzeży i stosowania chemii stolarskiej oraz dzielimy się rozwiązaniami najczęstszych problemów, z którymi mogą się Państwo spotkać w codziennej pracy. Proces produkcji mebli może generować wiele typów zabrudzeń. Najczęstsze z nich to pozostałości kleju po okleinowaniu, etykietach czy zabrudzenia wynikające ze znakowania lub opisywania formatek przy użyciu markera czy ołówka. Do ich usuwania niezbędny jest skuteczny i zarazem bezpieczny dla powierzchni płyty i obrzeża środek czyszczący. Do płyt laminowanych, oklejonych obrzeżami ABS nie należy stosować takich produktów jak nitro czy aceton. Mogą one spowodować uszkodzenie powierzchni laminatów, a w przypadku obrzeży nadtopienie ich i odbarwienie. Tego typu środki są zbyt agresywne dla elementów meblowych. Dlatego należy odpowiednio dobrać środek czyszczący, który będzie bezpieczny dla czyszczonych materiałów, a praca z jego pomocą nie będzie wymagała wysiłku i pozwoli uzyskać oczekiwany efekt. W tym odcinku zaprezentujemy jeden z produktów chemicznych dostępnych w ofercie Schilsner. Pod nazwą Absorfen oraz Absorfen Strong kryją się środki do czyszczenia polecane do stosowania w branży meblowej i nie tylko. Środki te różnią się mocą działania, a co za tym idzie, ich zastosowaniem. Absorfen niebieski, czyli produkt o standardowej mocy, ma zastosowanie w czyszczeniu pozostałości po oklejaniu. Środek ten jest bezpieczny dla laminatów płyt, jak i obrzeży meblowych, jest również bezpieczny dla powierzchni plastikowych oraz akrylowych. Sprawdza się również przy czyszczeniu frontów lakierowanych. Jednak w ich przypadku zalecamy wykonać wcześniejszą próbę ze względu na różne rodzaje lakierów i sposoby ich nanoszenia. Absorfen w wersji standardowej można również stosować do maszyn okleinujących w agregatach natryskowych ze środkiem czyszczącym. Produkt ten po zastosowaniu pozostawia przyjemny waniliowy zapach. Absorfen Strong to bardziej skoncentrowany środek czyszczący o silniejszym działaniu. Jest on dostępny w dwóch popularnych wersjach zapachowych: waniliowej i zielonego jabłka. Dzięki większej ilości aktywnych składników Absorfen Strong bez problemu poradzi sobie z pozostałościami klejów po etykietach, śladami ołówka stolarskiego, markerami permanentnymi oraz innymi trudniejszymi do wyczyszczenia zabrudzeniami. W każdym przypadku do czyszczenia najlepiej używać niebarwiących szmatek. Najlepsza moim zdaniem do tego jest najzwyklejsza pielucha tetrowa. Absorfen i Absorfen Strong to profesjonalne środki, które znakomicie sprawdzą się w warsztacie stolarskim czy na montażu mebli u klienta. Na tym jednak nie kończy się ich zastosowanie. Również w codziennym życiu Absorfen znajduje wiele praktycznych zastosowań. Niektóre z nich to czyszczenie profili okiennych lub chociażby felg samochodowych bądź resztek smoły na lakierze samochodowym.
Do zalet Absorfenu należy łatwość stosowania. Środek szybko odparowuje, nie pozostawiając smug. Dodatkowo zawartość środka antyelektrostatycznego sprawia, że powierzchnie dłużej pozostają czyste. Absorfeny Normal i Strong są dostępne w kilku pojemnościach dostosowanych do potrzeb stolarzy i zakładów produkcyjnych, uniwersalnych opakowaniach jednolitrowych, pojemnych butlach 5-litrowych oraz praktycznych buteleczkach 195 ml, idealnych do zabrania na montaż. Zapraszamy do obejrzenia pozostałych przygotowanych tutoriali, a w przypadku jakichkolwiek pytań dotyczących aplikacji i obróbki obrzeży oraz stosowania chemii stolarskiej zachęcamy do kontaktu pod adresem mailowym serwis@schilsner.pl.